Siemanko, siemanko, następny dzień koszenia. Dzisiaj jestem akurat na Grabowcu. Wczoraj Paweł przywiózł mi traktor. Niestety nie na kołach. Zaginęło gdzieś ciśnienie oleju. Mój kuzyn po pracy przyjedzie, tam trochę w garażu ogarnie moim, tym drugim. I co, miska w dół i będziemy dmuchać. Może tam jakaś rurka poszła, ale prawdopodobnie rozmawiałem z Rafałem. No bo między połączeniem skrzyni biegów a silnika się opociło to miejsce, a sprzęgło jest suche. Czyli jakby tam ktoś wystrzelił jakiś kurde olej. No i Rafał sugeruje, że może ta zaślepka, co tam jest od wałka. Od wałka rozrządu, że tam olej poleciał. Ale powiem wam tak, oprócz tego, że nie działa mi traktor, wczoraj miałem bardzo miłą niespodziankę, bo dostałem od Statio Electronics, od Adama, nawigację do mojego ciągnika. Także nie spodziewałem się czegoś takiego. Kiedyś tam mówiłem, że chciałem mieć taką nawigację, że no, żeby mi pokazywało linię, gdzie mam jechać. A dostałem od nich nawigację taką, jak jest u Travi Garage w Białej Perle. No i chyba w Bizonie też taką mają, tą samą. Także naprawdę dziękuję mega, Adam, za tą inicjatywę. Bo wiem, że ty na to wpadłeś. No i co? Adam mówił, że w przyszłym roku podepnie mi wiązkę do Bizona. No i będę mógł sobie tu nawigację przełożyć do Bizona na następny rok. Także już będzie w ogóle luksus, jak zrobię ten hydrostat. To bez kitu będzie chyba najlepszy kombajn na Pomorzu. No Bizon, chodzi mi, że Bizon najlepszy Bizon na Pomorzu. Także ja tutaj walczę, na razie leci, idzie dobrze, trochę tam wyległego, mieszanki wyległej wykosiłem. A teraz lecimy z żytem. No i co, już ludzie dzwonią, się pytają, kiedy przyjadę. Jutro do wujka plan jest jechać. Jak do wujka pojadę, to tam ze 2 dni, wujka Piotra, później wujka Stacha. Także można powiedzieć, że trzeci dzień koszenia dzisiaj i sezon żniwny się już rozpoczął na dobre. Teraz, żeby tylko maszyna dopisała, nic się nie działo. Drobne jakieś tam usterki to żebym mógł zrobić albo po koszeniu, albo przed koszeniem. Ale w ciągu dnia, żeby się nic nie psuło, no i pogoda żeby dopisywała, nie? Patrzałem właśnie dzisiaj na pogodę, to niby w niedzielę ma być tam jakiś lekki deszcz. Ale poniedziałek, wtorek, bo tylko do wtorku mi pokazało, że ma być dalej super pogoda. Klima działa, ładnie chłodzi. Właśnie rozmawiałem z moją żoną przed chwilą i mówi, że ale dzisiaj gorąco, ja mówię, o! A ona mówi, no ty tam do tej klimatyzacji w bidonie z klimą to sobie elegancko jedziesz.
Także no, jestem naprawdę bardzo mile i mega zaskoczony tą nawigacją, nie? Gdzieś tam czułem w kościach, że coś kombinują, ale nie myślałem, że aż tak grubo. Będę musiał jeszcze sobie zobaczyć, jak tam dokładnie się te dane wprowadza i tak dalej. To zadzwonię do Adama wtedy, się go dopytam. No i będziemy robić sianie, opryski, to wszystko pójdzie z nawigacji. Moim agregacikiem zrobionym z polskiego kultywatora. No powiem wam, że już trochę jestem zmęczony, a to dopiero początek. Jeszcze w piątek idę na urodziny na chwilę do mojego kuzyna. Także jest, kurde, mega ciężki weekend, mega ciężki tydzień. <laughs> Ale jak nie my, to kto? Także nic, widzimy się może później, jak taką górkę będę kosił, fajną. Tam właśnie za lasem jest taka dosyć spora góra. Bo tak to już mają prawie proste pola. Nie zdążyłem nic nagrać z rana, bo mi się śpieszyło, bo miałem też właśnie od koła jezdnego, tam musiałem taką, jakiś tam wspornik to się nazywa chyba. Od tego koła jezdnego, tej dźwigni musiałem taki wspornik jeszcze wymienić, bo mi się urwał. No i jestem ciekaw właśnie co w tym traktorze, no. Skoro tam olej poleciał, to coś czuję, że właśnie tam to poszło, nie? Ale Rafał mówi, żeby właśnie wziąć miskę i dmuchnąć powietrzem. Ty, albo kurde, nie będę sięgał miski, dmuchnę sobie powietrze tu, gdzie jest czujnik ciśnienia oleju. No, tak by było najszybciej. Dobra, nic, muszę do mojego kuzyna zadzwonić, żeby tej miski na razie nie ściągał. No, kosimy teraz taką fajną górkę tutaj. Powiem wam, że no, jest góra fest. Może z perspektywy kamerki tego nie będzie widać, ale tutaj jest góra, nie?
Dzisiaj ładna pogoda. Trochę leżące. Ale podniesiemy to. Jarka taka powalona w każdą stronę. Ale to nic.
Druga rocznica i również wczorajsze celebrowanie urodzin. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia dla Martina Studiu. Pozdrawiamy!
Może ten kawałek robić na dwa razy, bo tu woda, nie wiem skąd się wzięła, wymyła im.
Naszego Marcina oczywiście. Jest dwulecie. Właśnie celebrujemy. Let's go!
Tak sobie tutaj niżej zawsze wyjeżdżam. Każdy wie, jaka jest skrzynia w bizonie. I po prostu nie będę jej męczył do góry na wstecznym. To sobie tak wyjadę, z tej strony wjadę i jest stacja.
Też was witamy oczywiście. Inwestora Filipuśka naszego. Pozdrawiamy. Witamy Karola. Dla Marcina oczywiście. Witamy Aleksandrę, pozdrawiamy. Po słoweńsku witamy, pozdrawiamy Tomasa. Jest i Katarzyna. Pozdrowienki, Misiek, oczywiście 100 lat, 100 lat najlepszego.
Aż kombajn przyjechał.
Jest ekipa, zbieramy się. Za to moi drodzy, dzisiaj powiększujemy naszą imprezę, oczywiście klubowo najlepiej, jak to potrafimy.
Dla całego kanału Głównego Radio Warty. Ecstasy, ale się mieszamy. Placek Warszawą. I proszę bardzo, kolejne wspomnienia. Szybciej, głośniej.
No i muszę <clears throat> tutaj tą miarkę wziąć na dwa razy, nie? Bo tam jest jakiś rów, kurde. A tak by już było ładnie skoszone, nie? Tylko kawałek się lepiej kosi, teraz trochę zawraca taki spadny. No ale nic, jest jak jest. O, tu już na tym skosie było tak dosyć miękko, nie? To już mi kombajn zsuwało na dół. O, tak powiem wam, że już no. To też się dzieje w ogóle.
To jakieś inne siedzenie z woblem. Jeszcze słomy mam tu w palcu, kurde, już mi zaczyna ubierać. Przyjadę do domu, to będę musiał poprosić żonę, żeby mi to słomę wyciągnęła.
Przypomnij po audycji.
Tą gałąź chyba nie zahaczymy.
Najlepsze kawałki z całego świata.
O, ciekawe, czy my tu wjedziemy teraz. No już się kopie.
Na 15 ósma, piękny zachód słońca. Ja jeszcze jadę. Ten kawałek tu nie wiem, jest chyba 1,5 hektara. Taki trójkąt. Mam nadzieję, że zdążymy przed rosą. No, tam jeszcze z godzinę będzie słońce. Może się uda.
Halo? No. No jo, to trochę ważyło, nie? No przecież czemu co najwyżej?
A nie w życiu wydają, że masz krótka połączność i zorganizować w nim imprezę marzeń, począwszy od wigilii firmowych, a skończywszy na różnego rodzaju imprezach korporacyjnych. Dotąd Bardowscy mają możliwość zagwarantować catering, który przygotuje dla Was renomowana restauracja Bonanza z Zatora.
Wow.
Wyślij zapytanie na adres katowice@energy2000.pl i dowiedz się więcej.
A do kogo to jest? Nie, ja tu koszę ostatni kawałek jemu. Ostatni kawałek mu tu koszę. Nie. Ja nie wiem, co pan się z nimi dogadywać. Jo. Nie, no na razie.